Daleko gdzieś Wenecja, gondole z lampionami, śpiewają gondolierzy szczęśliwie zakochanym. Śpiewają o miłości, w zaułkach echo gra i cichnie zasłuchany wiatr. Gondolierzy z nad Wisły barkami wożą wiatr, mieszają wiosłem złoto odbitych w wodzie gwiazd.
Ci z nas, proszę Państwa, którzy są tutaj odpowiednio długo, pamiętają taki wielki przebój polonijny, książkę pani Zofii Mierzyńskiej, zdaje mi się, i chyba się nie mylę, pod tytułem Jatkowo Story. Było z tego i przepiękne słuchowisko radiowe, i przepiękne widowisko teatralne. No i oczywiście było co poczytać. I od tamtej pory chyba nic tak oddającego sytuację nas na emigracji tutaj w Ameryce się nie ukazało. Jak wiemy, przyjeżdżają teraz od czasu do czasu dziennikarze, czy twórcy filmów dokumentalnych, czy piszący dziennikarze i próbując, próbują coś na nasz temat powiedzieć, ale zawsze przeważnie kończy się to awanturą, bo my się czujemy albo obrażeni, albo dotknięci, albo ujęci tak jakby tylko z jednej czwartej naszego profila, że zawsze mówimy, że to nie wszystko, to nie do końca. Być może ukazuje się właśnie książka, która opowie naszą historię emigracji lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Za chwilę będziemy rozmawiać z autorką.
Złoto odbitych w wodzie gwiazd. Gwiazd, które zbladły rankiem, nim sierp księżyca znikł, gdy wstawał nad Warszawą nowy słoneczny świt.
Proszę Państwa, jest dziś z nami pani Liliana Arkuszewska, mieszkająca w Kanadzie. Czy było warto? Odyseja dżinsowych Kolumbów. Proszę mi powiedzieć, dzień dobry przede wszystkim.
Dzień dobry pani Dali.
Witam. Kiedy ta książka się ukazała?
Książka ukazała się w Polsce na początku lipca.
Tego roku, czyli jest dopiero co na rynku, tak?
Dopiero co na rynku, miesiąc czasu na rynku, tak.
I właśnie w internecie można znaleźć recenzję. Jeden z recenzentów pisze, że nurt współczesnej literatury emigracyjnej Polaków, powiedzmy ostatniego trzydziestolecia, snuje się leniwie niczym ruczaj. Czyli dowodzi to, że nie ma wielu książek opisujących losy właśnie tej sławnej, gigantycznej emigracji lat osiemdziesiątych.
Czyli jest pani jakby pionierką w tym nurcie. Proszę powiedzieć, bo pani książka dotyczy właśnie losów tej emigracji. Czy to jest autobiografia, biografia pani rodziny?
Ta książka jest napisana jako powieść, ale powieść oparta na faktach autentycznych, także to jest, to jest moja historia, czyli można ją zaliczyć do, do autobiografii, można ją zaliczyć również do, do um, powieści podróżniczych, ponieważ to jest przygoda opisująca też e, sytuację, no, zaczyna się od, od Polski, e, później e, w Peru, gdzie zasiano we mnie nasionko emigracyjne, powrót do Polski, no i decyzja, że wyruszamy w świat i, i celem była Kanada.
Powieści. Czyli po pobycie w Peru państwo jeszcze wróciliście do Polski, tak?
Tak, po Peru wróciłam do Polski. Ja nie miałam zamiaru wyjeżdżać, nigdy nie chciałam opuszczać kraju. Zawsze mówiłam, że biednie, ale w kraju i tam mimo tych ciężkich czasów, jakie były właśnie na początku lat osiemdziesiątych, wierzyłam, że, że będzie jakaś poprawa, ale tej poprawy nie było widać i takie bardzo mm, prozaiczne wydarzenie sprawiło, że nagle zmieniłam zdanie i powiedziałam do męża, wyjeżdżamy. No i wyjeżdżaliśmy, z tym, że najpierw do Paryża. W Paryżu spędziliśmy prawie rok czasu, stamtąd staraliśmy się o Kanadę. No i przyjechaliśmy do Kanady dokładnie trzydzieści lat temu, był to dwudziesty dziewiąty kwiecień osiemdziesiątego drugiego roku.
Hmm. Czyli właściwie trzydzieści lat jest pani już na pewno poza, poza Polską, a w sumie to by się tych lat złożyło więcej. I proszę powiedzieć, wybraliście państwo Kanadę. To był wybór, czy to była dlatego decyzja, że Kanada, bo było łatwiej dostać wizę pobytową?
No mi się wydaje, że, że wtedy y, przyjmowano Polaków praktycznie i w Stanach, i w Kanadzie, i, i, i w R P A, z tego co wiem, w Australii. Ludzie, Polacy się starali również do Australii. Tak jak wspomniałam, y, nasionko emigracyjne zostało zasiane w Peru y, i to namówiła mnie koleżanka, y, która była w Kanadzie, spędziła pięć lat i po prostu była zauroczona tym krajem. Także ta Kanada, ja z tą Kanadą w głowie praktycznie wróciłam do kraju i jak się zdecydowałam, to, to właśnie do Kanady, ze względu na to, że ona bardzo zachwalała, poza tym mówiła przede wszystkim, że jest to kraj emigrantów, że nie będziemy się tam czuli jak obcy. No i, i w związku z tym y, namówiłam rodzinę, żeby właśnie do Kanady, bo siostra ze szwagrem już planowali wyjazd do, do Niemiec zachodnich, ale Po mojej decyzji jakoś tak też jakoś, no po prostu ta Kanada ich przekonała.
Pani miała ogromne szczęście, bo domyślam się, że mąż, dzieci i jeszcze siostra z mężem, tak? Że razem wyjechaliście.
Tak jest, wyjechaliśmy w piątkę. Znaczy wyjeżdżaliśmy osobno, bo, bo wtedy w kraju było bardzo ciężko dostać e, paszporty i, i, i nie puszczano całych rodzin.
Tak. Tak.
E, chociaż zdarzały się przypadki, jak wiemy, że całe rodziny jednak wyjeżdżały. Ale myśmy wyjechali osobno. Moja siostra wyjechała najpierw do Peru, moi rodzice pracowali wtedy w Peru. Potem szwagier wyjechał do Europy, żeby zobaczyć, jaką drogą najlepiej pojechać, bo były możliwości obozów w Austrii, a, a z pieniędzmi oczywiście było, było ciężko.
Mhm.
Także ten obóz w Austrii nie, nie spodobał mu się. Pojechał potem do Paryża. W Paryżu ma koleżankę, która była lekarzem i ze względu na to, że, że jechaliśmy z córą, która miała trzy lata wówczas, to wybraliśmy Paryż, żeby przynajmniej mieć opiekę lekarską. Mój mąż został w Polsce, bo y, kończył doktorat i nie chciałam mu tego zabierać, także on został, no ale na szczęście później przyjechał dosłownie przed samym stanem wojennym i byliśmy razem.
Ponieważ w tytule jest to pytanie, czy było warto, chciałam zapytać panią, czy doświadczyliście państwo prawdy tego stwierdzenia, które często w Chicago można usłyszeć, że emigracja to zawsze jakby deklasacja, że zawsze emigrant musi jakby zrezygnować z części siebie, czy ze swojego wykształcenia, czy ze swojego zawodu, czy z planowanej kariery, czy bo musi się utrzymać, musi utrzymać rodzinę, musi zarabiać.
Mhm.
Czy państwo też tego doświadczyliście, czy nie? Czy mogliście w Kanadzie w zawodzie?
Oczywiście, oczywiście. Od, od samego początku e, szukaliśmy pracy, no dostaliśmy szkołę. Kanada przyjęła nas e, z otwartymi rękoma i była bardzo duża pomoc dla emigrantów i przez pół roku otrzymaliśmy szkołę języka angielskiego. No a później e, szukaliśmy pracy. Niestety przyjechaliśmy w okresie, kiedy tu była akurat recesja, więc szukaliśmy jakiejkolwiek pracy.
Mhm.
No udało nam się, ale ja zaczęłam pracować jako hostesa w restauracji, z czego byłam w ogóle bardzo zadowolona, bo to pozwoliło mi dalej nabierać praktyki z angielskim i szlifować ten język, nabierać obycia w tym języku.
<laughs>
No i po ośmiu miesiącach dostałam pracę w drukarni, potem w publishing i, i zmieniłam zawód, bo z zawodu jestem geodetą, także ze względu na sytuację właśnie nowego życia to, to, to pracę zmieniliśmy. Siostra również, ona była, studiowała ekonomię, jak wyjechała, była na trzecim roku studiów A pierwszą pracę dostała jako technik ortodoncyjny. I tak, i, i, i do tej pory właśnie pracuje bardzo, bardzo pomyślnie ta zmiana nastąpiła, bo, bo i jej się spodobało i mnie mój zawód się spodobał.
No tak, to jest właśnie to.
Także zmieniliśmy życie, zmieniliśmy zupełnie ze względu na, na, na przymus. Musieliśmy się tutaj odnaleźć, musieliśmy szukać stabilizacji. Trwało to latami. Było bardzo dużo takich przykrych sytuacji, że pracę się traciło. No teraz mamy taki podobny okres, że, że nie jest łatwo. Ale brnęliśmy do przodu, byliśmy zdeterminowani i, i jak podjęliśmy już decyzję, że, że stajemy się emigrantami, to, to z tą decyzją krok po kroku brnęliśmy do przodu i powoli tą stabilizację znajdowaliśmy.
Dlaczego zdecydowała się pani to wszystko opisać w tej powieści?
Ja miałam, to było już chyba osiemnaście lat temu, miałam takie przykre wydarzenie, które mnie bardzo zabolało i, i bardzo zaszokowało. I pamiętam, że, że wracałam do domu po tym i taka byłam bardzo rozgoryczona, bardzo zawiedziona tą Kanadą, taka może nawet oszukana. I, i tak mnie to bardzo bolało, że, że patrzyłam dookoła na tą przestrzeń kanadyjską, której do tej pory nie mogę jakoś zaakceptować. Ciągle jestem mieszczuchem i, i, i kocham Europę, brakuje mi tych europejskich bliskich dystansów.
I miast dużych, tak.
Ale wracałam właśnie patrząc na tą przestrzeń, łzy mi kapały i tak sobie pomyślałam wtedy, że ja kiedyś muszę o tym powiedzieć światu, muszę powiedzieć, jaki ból czuję, muszę tą całą naszą drogę e, opisać i, i po prostu powiedzieć, że to nie jest łatwo, ale jak się chce, to, to marzenia się spełniają.
No ale warto? Wszyscy sobie zadajemy to pytanie.
Wszyscy sobie zadajemy pytanie, tak, i, i, i w książce jest opisane wiele sytuacji, e, e, że czytelnik, e, bo to będzie indywidualna odpowiedź, chyba każdego czytelnika inna podejrzewam, ale y, jest wiele sytuacji takich, że ludzie powiedzą, nie było warto znosić upokorzeń i, i odległości między krajem, tęsknoty, ale, ale dużo sytuacji jest takich, które mówią, że, że było warto i na pewno było warto.
Tak.
No jesteśmy trzydzieści lat, także jak ja odpowiedziałam na to pytanie, to chyba widać.
Mhm.
trzydzieści lat jestem tutaj i, i tu, tu mam swoje życie, tu, tu mamy rodzinę, co niewątpliwie bardzo nam pomogło przeżyć te wszystkie trudności, bo byliśmy razem.
Mhm. Ale myślą państwo o powrocie już wtedy, kiedy przyjdzie czas na emeryturę i kiedy zostaniecie seniorami, o powrocie do Polski, czy nie? Bo tutaj w Chicago ja mam wrażenie, wiele osób myśli o tym albo się łudzi, że na emeryturę wróci do Polski.
No, my się nie łudzimy. Rozmowy są, bo, bo tutaj w Kanadzie, w Ottawie bardzo często i coraz częściej, powiedziałabym, słyszymy właśnie takie zdania, że na emeryturę do kraju. Oprócz tego widzimy po znajomych, którzy faktycznie do, do kraju wrócili.
Tak.
My, no to ja jestem zwolenniczką tego, że unikam słowa nigdy albo zawsze.
A no tak. Tak.
Także staram się mieć zawsze jak najwięcej dróg otwartych, drzwi otwartych przed sobą i, i możliwości.
Mhm.
Ta możliwość jest, o, jest opcja. Jak jest opcja, to na pewno w życiu jest łatwiej. Także nie mówię nie, ale też nie mówię tak. Jak, jak przyjdzie czas, zobaczymy, jak życie dalej się potoczy, to, to wtedy na nowo chyba podejmiemy decyzję.
Tak, jeszcze, jeszcze na decyzję jest czas. Jest, jesteście Państwo częścią tej właśnie ogromnej emigracji z początku lat osiemdziesiątych, bo to wiadomo, Solidarność, stan wojenny, te wszystkie przemiany, te sklepy, w których był tylko ocet, te, te różne utrudnienia życia codziennego i ten kompletny brak perspektyw. I dlatego tak wiele osób ruszyło wtedy poza granice Polski. Na pewno Pani przyglądała się tej emigracji w Kanadzie i Pani zdaniem, jak sobie ta emigracja z lat osiemdziesiątych poradziła?
Mi się wydaje, że świetnie. Bardzo dużo ludzi. To powiedziałabym, że tutaj w tym środowisku oczywiście, którym jestem, o którym mogę mówić, to, to zdecydowana większość poradziła sobie bardzo dobrze.
Mhm.
To, to były czasy, Polacy mają to do siebie, że jak jest ciężko, to wtedy się jednoczą. I to były czasy właśnie tej wielkiej emigracji. Tych ludzi przyjeżdżała masa tutaj. Także pomagaliśmy sobie bardzo, dzieliliśmy się informacjami odnośnie pracy, odnośnie jak działa służba zdrowia. No, poznawaliśmy ten, ten nowy świat i, i mając przy boku właśnie rodaków, którzy przeżywali to samo, było nam na pewno łatwiej.
Mhm.
Nie jeden z nas skorzystał z dobrej rady, która, która wyszła po prostu komuś na dobre i, i pozwoliła ruszyć do przodu, czy, czy bo to tak mówimy, że szczęście trzeba mieć, ale, ale to szczęście trzeba w odpowiednim czasie złapać i, i, i napotykać na swojej drodze ludzi, którzy, którzy służyli dobrą radą.
Mhm.
I, i to mi się wydaje, że jest takie bardzo cenne i, i wielu nam pomogło, wielu nam pomogło.
Mhm.
I ja muszę powiedzieć, że ja nie znam wśród tych ludzi tutaj z Ottawy kogoś, komu by się nie powiodło. Jednym bardziej, są wśród nas milionerzy, to tak jak W niektórych książkach było opisywane o Ameryce, był pucybutem, a później stał się milionerem.
Tak. Tak.
Takie przypadki są, to są rzadkie przypadki, ale, ale są wśród tej naszej emigracji ludzi, którym bardzo dobrze się powiodło.
Tak.
Są, większość jednak jest tak, na, powiedziałabym, na, na średnim poziomie, middle class, jak to mówimy tutaj, ale, ale każdy złapał tą stabilizację, każdy ma dom, bo to Kanada to jest ogromny kraj i to jest właśnie kraj, tak jak mówię, jeżeli nie jedyny, to, to jeden z niewielu, e, gdzie każdy może mieć swój dom i, i może na ten dom zapracować uczciwą, zwykłą pracą.
Czyli ta Polonia w Kanadzie, przynajmniej tam w Ottawie, gdzie państwo jesteście, ma się dobrze. Chciałam panią jeszcze zapytać, pani, pani Liliano, zdecydowała się pani napisać książkę. Czy pani ma jakieś doświadczenie pisarskie, literackie, czy to jest debiut kompletny?
To jest kompletny debiut, kompletny debiut. To tak jak zamarzyłam to osiemnaście lat temu, że, że muszę powiedzieć światu, jaki ten ból czuję, tak to marzenie mm, zrealizowałam.
Hmm. Mhm.
To, to nie była łatwa droga, ponieważ e, mm, rzuciłam się w wir pracy, tak jak większość z nas emigrantów tutaj pracowałam i o tym pisaniu nie było mowy, ale to nasionko też zostało zasiane i tam gdzieś w końcu pękło i stwierdziłam, że, że teraz jest czas, żebym to napisała. Ja mm, miałam zawsze y, lekką rękę do pisania i y, przez pierwsze lata migracji pisałam do rodziców listy y, dosłownie co tydzień. To było do momentu, do, do, dopóki telefony nie stały się tanie.
Mhm. Tak, tak.
Także y, miałam, y, wydaje mi się, coś takiego, tą chęć przeżycia tego wszystkiego, co, co myśmy tutaj przeżywali. Niestety, jak się zabrałam za książkę i zapytałam mamy, czy ma te listy, mama mówi, nie no, córciu, ich było tak dużo, że tego nie byłam w stanie trzymać.
Hmm.
Także e, nie miałam nic. Miałam tylko to, co, co zostało mi w pamięci. E, nasze rozmowy rodzinne później e, po zaczęciu książki bardzo dużo mi pomogły, albumy ze zdjęciami, e, gdzie z tyłu miałam pozapisywane rok i miejsce na przykład, to mi bardzo pomogło, ale ja po prostu, to tak, tak zgodnie z przysłowiem polskim, chcieć to móc.
Mhm, mhm.
Ja po prostu bardzo chciałam, zamarzyłam i przez te lata mm, po prostu obserwowałam, dojrzewałam, przeżywałam jeszcze więcej, poznawałam ten świat tutaj, Amerykę, bo i, i w książce jest bardzo dużo o, o Stanach Zjednoczonych, jak podróżowaliśmy i poznawaliśmy ten kontynent.
Mhm.
Jest również rozdział, gdzie znalazłam swoje miejsce na ziemi, co, co uważam po prostu te, też jak gdyby spełnieniem marzeń, bo każdy z nas szuka swojego miejsca na ziemi. Także Chciałam to, to, to wszystko napisać i, i, i ta książka jest bardzo mm, napisana w takim pozytywnym, daje taką, taką, takie pozytywne wyzwanie do ludzi, żeby się mm, nie bać, żeby sięgać po te swoje gwiazdy i, i powoli, krok po kroku dojdziemy do celu i, i tych gwiazd sięgniemy, chociaż ja ciągle sięgam, już ją prawie mam tą gwiazdkę swoją, ale, ale jeszcze nie na sto procent. Ale, ale wierzę i, i wierzyłam, że napiszę i napisałam. I to jest takie, takie spełnienie marzenia praktycznie. I, i,
I ta książka już w Chicago za, za, za chwilkę będzie też do nabycia. Ja Państwu przypomnę, ma tytuł, Pani Liliana, proszę mi pomóc, Czy było warto, tak? Czy było warto?
tak, czy było warto? Odyseja dżinsowych Kolumbów. Ta książka w przyszłym tygodniu e, powinna się ukazać już e, w Polonia Bookstore.
Mhm. Mhm.
E, to jest e, przy Milwaukee Avenue na, na północny zachód, północnym zachodzie, zdaje się.
Mhm. Tak, my wiemy wszyscy, gdzie jest... Tak.
No i również w Domu Książki. To, to zdołałam mm, przez ostatnie parę dni, właśnie jak patrzyłam na, na, na księgarnię w Chicago, to zdołałam um, złapać kontakt właśnie z tymi dwiema księgarniami i mi potwierdzono, że w przyszłym tygodniu ma się ukazać w Chicago.
Świetnie. Ale ja chciałam Panią jeszcze jedną rzecz zapytać. Pani prowadzi też blog?
Tak jest.
I tam właśnie się rozdzielicie panie, bo to głównie panie chyba, bo ja tu jakieś fragmenty czytałam, właśnie sprawami takimi życiowymi, bez względu na to, czy jesteśmy tu, czy w Polsce, jak żyć, żeby być szczęśliwą, o to chodzi z tym blogiem?
Mhm. Ten blog właściwie był założony, on był założony półtora roku temu. Właśnie też z myślą, skoro napisałam książkę i, i wysłałam do wydawnictw w Polsce i, i ten okres oczekiwania musiałam sobie czymś zapełnić, no bo tak czekać i, i z, z duszą na ramieniu to tak było ciężko.
Aha.
Poza tym u, uważałam, właściwie córka mi podpowiedziała, mówi: mamuś, słuchaj, to są w tej chwili inne czasy, ty musisz zaistnieć, ludzie, zanim książka wyjdzie, to, to, to musisz o tej książce mówić.
Tak.
No ale głównym tematem um, jest na tym blogu emigracja i nasze życie. Ja opisuję życie nasze rodziny i, i, i takie zwyczajne dni, jak tutaj to, to życie wygląda. Ten blog się nazywa owoc decyzji kropka com i, i jest właśnie takim blogiem emigracyjnym, równocześnie e, promującym książkę.
Owoc decyzji. Mhm. Czyli możemy tam znaleźć też informacje i o pani, i o pani życiu, i o książce.
Bardzo proszę zaglądać, bardzo proszę czytać. Mam nadzieję, że zachęci i, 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 i będzie popularny.
I ja życzę pani, żeby książka też stała się popularna, bo to, tak jak mówię, piszą recenzenci, po raz pierwszy taka książka o tej gigantycznej emigracji z lat osiemdziesiątych. Wielu z nas jest częścią tej emigracji, wielu z nas prawdopodobnie ma podobne doświadczenia jak i pani, bez względu na to, czy w końcu zostaliśmy w Kanadzie, czy w Stanach Zjednoczonych.
Tak. Tak jest.
Ale prawda, historie na pewno są podobne. Więc sięgamy, proszę Państwa, czy było warto? Odyseja dżinsowych kolumbów. Bardzo mi się to podoba, że dżinsowych, dlatego że muszę Pani i Państwu to przy okazji powiedzieć, kiedy ja tu przyjechałam, no trochę później, bo w dziewięćdziesiątym albo w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, to mnie jeden z Amerykanów pytał, dlaczego Polacy jak tu przyjeżdżają, to wszyscy natychmiast kupują sobie dżinsy. A ja mu powiedziałam, nie, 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 my przyjeżdżamy w dżinsach. I on po prostu mi nie uwierzył, jak to dżinsy w Polsce do kupienia niemożliwe. <laughs> Więc ten tytuł jest jak najbardziej, ten podtytuł jak najbardziej trafny. Myśmy przyjeżdżali w dżinsach, prawda?
Tak, myśmy przyjeżdżali w dżinsach i to słowo właśnie określa tą naszą generację, kiedy w Polsce te dżinsy się pojawiały i, i, i jak pani pamięta, myśmy wydawali pensję miesięczną na to, na to, żeby te dżinsy kupić.
Mm. Tak. Mhm. Na te jedne portki. Mhm. Mhm.
Tak, tak.
Powodzenia pani życzę. Gdyby się pani wybierała do Chicago na spotkania z czytelnikami, proszę dać nam znać.
A oczywiście, na pewno. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Liliana Arkuszewska z Kanady, autorka książki Czy było warto? Odyseja dżinsowych kolumbów. Przypominam, blog pani Liliany nazywa się owoc decyzji kropka com. Na tym blogu są recenzje także książki, także recenzje czytelników. Jedna z czytelniczek, Violetta Bailot, nie wiem, czy dobrze wymawiam nazwisko, pisze tak. W latach osiemdziesiątych wyemigrowało tysiące Polaków, ale do tej pory poza Lilianą Arkuszewską nikt tak dokładnie nie opisał fascynującej przygody emigranta. Czy było warto jest jak dobra muzyka. Wzrusza, raduje, unosi, pobudza, uspokaja, zastanawia i uczy. Rekomenduję tę książkę szczerze i zapewniam, że dochodząc do ostatniego zdania powieści, czytelnik ze smutkiem pomyśli, jaka szkoda, że to już koniec. A więc czeka nas lektura. Ja też muszę Państwu powiedzieć, oczywiście książki jeszcze nie czytałam, ale mam nadzieję, że właśnie dzięki temu, że będzie i rozprowadzana tutaj przez nasze polskie księgarnie, będziemy mogli wszyscy ją przeczytać.
W N V R.
Polskie Radio dziesięć trzydzieści.
Polskie Radio. Co słychać?